Stan zdrowia papieża Franciszka nadal wzbudza ogromne emocje i budzi kontrowersje. Mimo że Watykan zapewnia, iż kondycja Ojca Świętego jest stabilna, pojawiają się głosy sugerujące, że sytuacja może być bardziej skomplikowana, niż wskazują oficjalne komunikaty. Renomowana pulmonolog doktor Anna Prokop-Staszewska podnosi kwestię dodatkowych, nieujawnionych schorzeń, które mogłyby mieć wpływ na jego układ oddechowy. Od czternastego lutego papież Franciszek przebywa pod stałą opieką specjalistów w rzymskiej klinice Gemelli, gdzie trafił z powodu obustronnego zapalenia płuc. Jego hospitalizacja wywołała międzynarodowy rezonans, a wierni z różnych zakątków świata nieustannie śledzą oficjalne informacje. Watykan regularnie przekazuje komunikaty, podkreślając, że choć sytuacja jest nadal poważna, stan papieża pozostaje stabilny. Najnowsze doniesienia mówią o poprawie jego stanu, co wzbudziło nadzieję na szybki powrót do zdrowia. Papież Franciszek spokojnie spędził noc i odpoczywa w ten środowy poranek, tak wyglądał ostatnio jego stan według biura prasowego Stolicy Apostolskiej. Wierni nie przestają modlić się o szybkie wyzdrowienie, wierząc, że papież, będący symbolem pokory, otwartości i troski o najsłabszych, pokona chorobę i będzie kontynuował swoją duchową misję. W mediach społecznościowych pojawiają się liczne wyrazy wsparcia i apele o modlitwę, co świadczy o globalnym znaczeniu tego wydarzenia. Niemniej jednak rośnie niepewność co do pełnej transparentności informacji przekazywanych przez Watykan. Wielu wiernych zadaje pytania, czy ujawniane doniesienia oddają pełny obraz stanu zdrowia papieża, czy też istnieje coś, czego jeszcze nie wiemy. Pulmonolog doktor Anna Prokop-Staszewska, specjalistka w dziedzinie chorób płuc, kwestionuje oficjalne komunikaty. Zaskakujące jest to, że mało kto wie, iż w wieku dwudziestu jeden lat papież przeszedł operację usunięcia części prawego płuca, zabieg, który niewątpliwie ogranicza jego możliwości regeneracji i wpływa na działanie układu oddechowego. Chociaż nie ujawniono dokładnych danych dotyczących rozległości tej resekcji, wiadomo, że skutkiem jest mniejsze zapasy zdrowotne w porównaniu do osób, które takiego zabiegu nie miały. Ekspertka zwraca również uwagę, że już przed hospitalizacją papież jawił się jako osoba wyraźnie osłabiona, widoczne siniaki, małopłytkowość, fakt, iż otrzymał dwie jednostki krwi oraz spadek odporności, który umożliwił przekształcenie zapalenia oskrzeli w obustronne zapalenie płuc. Wszystkie te objawy budzą obawy, że pełne wyzdrowienie może być trudne do osiągnięcia.
W obliczu tych sprzecznych informacji wielu wiernych zastanawia się, czy to, co widzimy, stanowi jedynie wierzchołek góry lodowej. Doktor Prokop Staszecka sugeruje, że pod ujawnionymi symptomami może kryć się głębsza, nieujawniona choroba, podobnie jak miało to miejsce w przypadku Jana Pawła drugiego, kiedy to pełny obraz jego stanu zdrowia ujawnił się dopiero z czasem. Obserwatorzy z niepokojem oczekują kolejnych, bardziej szczegółowych informacji, mając nadzieję, że pełna prawda o stanie zdrowia papieża Franciszka zostanie wkrótce ujawniona, rozwiewając wszelkie wątpliwości.